Drugi Europejski Kongres Sportu i Turystyki w Zakopanem, a z nami wieczna studentka Weronika Nowakowska. Weronika cały czas przy biatlonie.
Tak, cały czas jestem przy biatlonie, choć w zupełnie innej formie. Z jednej strony komentatorka, dziennikarka, z drugiej strony osoba, która prowadzi projekt upowszechniania biatlonu w Polsce, no ale ciągle miłośniczka tego sportu.
No i tak zostałaś twarzą tego projektu trochę.
Tak, zostałam zaproszona do współpracy przy projekcie Biatlon dla Każdego. To jest projekt Polskiego Związku Biatlonu, realizowany zresztą już od 2014 roku. Natomiast mam poczucie, że poszliśmy w tym roku szerzej, docieramy do większej ilości miejscowości, większej ilości dzieci. No i mam szczerą nadzieję, że poza popularnością biatlonu, która mam nadzieję wzrośnie, to wzrośnie także zainteresowanie dzieci tym, żeby w ogóle uprawiać sport, a być może trafić również do biatlonu.
To zwiedziłaś, podejrzewam, najwięcej miejscowości w Polsce w tym roku w życiu.
Muszę przyznać, że trochę pojeździłam. Z początkiem września byliśmy w Białymstoku, a więc na północy kraju. Biatlon dla każdego był też nad morzem, ale generalnie poruszamy się raczej po południu kraju z wiadomych względów. Tutaj mamy góry, tutaj mamy szkoły mistrzostwa sportowego, kluby, do których, tak jak powiedziałam, mam nadzieję, że będą garnąć się dzieci.
No a niebawem twój projekt, program, nie wiem jak to nazwać, twoja impreza, o, tak to nazwijmy, bo tam będzie też i imprezowo pewnie. Biatlon dla każdego, tak? Nie, biatlon, festiwal biatlon, przepraszam.
Tak. Od bardzo dawna świtała mi w głowie taka idea, żeby zanimować trochę to środowisko sportowe. Biatlon jest taką dyscypliną, kiedy kończy się uprawiać gdzieś w klubie, w szkole czy w reprezentacji, to trudno mówić o amatorskim uprawianiu biatlonu ze względu na przepisy dotyczące broni, a przypominam, że strzelamy z małokalibrowej broni, z której można zrobić niestety krzywdę. Więc często to jest taki rozbrat z biatlonem w ogóle. I pomyślałam sobie, że chciałabym stworzyć imprezę i taką przestrzeń, żeby zawodnicy, którzy kiedyś uprawiali biatlon na różnych szczeblach tej drabiny zawodowej, żeby mogli się spotkać po latach i znowu się tym biatlonem trochę pobawić. Chciałam zaprosić kibiców, którzy też na co dzień nie mają możliwości, żeby dotknąć biatlonu, żeby go spróbować, czym jest łączenie tego wysiłku fizycznego ze strzelaniem, właśnie z precyzją, która jest potrzebna na strzelnicy. I wymyśliłam sobie festiwal, o którym mówisz. 7 i 8 października w Dusznikach Zdroju robimy pierwszy ogólnopolski festiwal biatlonu w COS OPO Duszniki. Będziemy mieli w sobotę zawody z karabinów laserowych dla dzieci, warsztaty z nauki jazdy na nartorolkach. Wieczorem będzie gala wspomnieniowa, o której mówisz. Będziemy wspominać medalistów Mistrzostw Świata, bo tych mamy sporo, a często młodzież nie wie nawet, nie potrafi wielu nazwisk
Wymienić.
wypowiedzieć, tak, wymienić, więc mam nadzieję, że też chcemy tych ludzi pokazać i przypomnieć. Później mamy faktycznie bankiet, więc będziemy się też bawić, a niedziela to jest część główna, na COS OPO Duszniki Arena mamy właśnie takie Mistrzostwa Polski Amatorów w biatlonie letnim, czyli biegamy na nogach i strzelamy z karabinków laserowych. Wszystko to poprzedzone szkoleniem z zasad bezpiecznego obchodzenia się z bronią i części praktycznej i dopiero później przechodzimy do zawodów. No i są to zawody, na które ciągle jeszcze można się zapisać.
No, zachęcamy. A biatloniści są dobrymi tancerzami?
Trudno mi powiedzieć, bo aż tak dużo nie tańczyliśmy w czasie, kiedy uprawialiśmy zawodowo sport, ale myślę sobie, że taniec jest też piękną formą aktywności i mam nadzieję, że będziemy ją praktykować również w Dusznikach.
Trzeba będzie to sprawdzić.
Koniecznie.
<laughs> Weronika, a co studiujesz?
Aktualnie studiuję psychologię. Oczywiście jestem magistrem Akademii Wychowania Fizycznego, później zrobiłam podyplomowo psychologię sportu, zawodowe studia coachingu, ale patrząc też na to, co dzisiaj się dzieje, szczególnie tutaj mam na myśli dzieci, młodzież, postanowiłam podjąć pełne studia psychologiczne. Myślę, że zakończą się raczej specjalizacją kliniczną, zobaczymy. Na razie to wszystko trwa, no i ciekawostką jest to, że ja studiuję dziennie.
O, no to mi zaimponowałaś. Kiedy ty masz czas na to wszystko? Przecież dzieciaki, przecież praca jakaś, studia, no to ma mnóstwo tych projektów, to wszystko, no to pochłania ci strasznie dużo czasu.
Na pewno tak, na pewno to wymaga ode mnie bardzo dużo dyscypliny, ale to z kolei bardzo wyniosłam ze sportu, że jak już się za coś biorę, to staram się konsekwentnie w lepszych i gorszych dniach realizować swoje zadania i cele, które przed sobą postawiłam. No i też oczywiście mam olbrzymie wsparcie. Mogę liczyć na mojego męża, mogę liczyć na moją mamę, na moich teściów, na moje przyjaciółki, które pomagają mi w różnych obszarach, chociażby właśnie jeśli chodzi o dzieciaki. Także staram się realizować we wszystkich tych rolach i wierzę też w to, że jest to możliwe, choć jest to też bardzo eksploatujące i męczące.
No właśnie, nawiążę jeszcze do tych studiów, bo to rzeczywiście ważna działka, patrząc na to, jak ten świat teraz wygląda, prawda?
Tak, ja nawet patrząc na moje dzieci jako mama, staram się być bardzo uważna w wychowaniu i jestem też po studiach pedagogicznych, to były moje pierwsze studia, zanim poszłam na AWF. Jestem animatorem kultury z wykształcenia również i tak jak powiedziałam, rośnie ta potrzeba takiej świadomości wśród ludzi. Staram się jakoś zahaczać o takie różne tematy, chociażby za sprawą social mediów, czy kiedy mam możliwość przy jakichś debatach, spotkaniach, warsztatach, które także organizuję, o tej psychologii mówić. Nie wiem, czy była wcześniej tak duża potrzeba wsparcia psychicznego, jaka jest w tej chwili.
O, to zdecydowanie, ale wspomniałaś o social mediach i tak sobie myślę, że warto tam zajrzeć, bo taki poradnik i jak żyć, i jak wychowywać dzieci, i jak sobie czas zorganizować. Uwielbiam te wpisy czasami. 11,5 tysiąca zdaje się obserwujących. To taka twoja pasja?
Wiesz co, dzięki, super się cieszę, że mnie obserwujesz, ja ciebie też z radością obserwuję. Ten mój Instagram to jest trochę groch z kapustą, nie jest to jakiś projekt przemyślany, ja nie żyję z Instagrama, niczego kompletnie tam nie reklamuję. Natomiast spontanicznie, jeśli w moim życiu się pojawia jakiś temat, który uznaję, że warto byłoby poruszyć, a są to tematy bardzo różne, najczęściej związane, tak jak powiedziałeś, ze sportem, z psychologią w sporcie, z psychologią w ogóle, z wychowaniem, no to podejmuję takie dyskusje, nawet bym powiedziała, za pomocą social mediów. Bardzo to lubię. Zresztą ludzie, którzy tam są, może nie ma ich aż tak wielu, też dużo wnoszą do mojego życia, czasami pokazują jakąś inną perspektywę tematu, który ja gdzieś przedstawiam, więc też z tego osobiście Czerpię i mam z tego radość, natomiast nie jest to jakoś super przemyślany projekt.
No, ale chyba z fajnym odzewem się to spotyka, no nie?
Tak, tak jak powiedziałam, ja niczego nie reklamuję, mój Instagram nie ma miliona followersów, ale tak jak powiedziałam, te 11,5 tysiąca, którzy są, faktycznie śledzą, są aktywni. Bardzo sobie to cenię, być może w przyszłości będzie tych followersów więcej, ale tak jak mówię, to jest tylko dodatek do mojego życia zawodowego, a ono jest dosyć bogate.
O właśnie, dziękujemy bardzo. Kobieta tysiąca zajęć, Weronika Nowakowska.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.